Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak emulować gry z PlayStation trzy, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku przejdźcie do trzech linków, które posiadacie oczywiście w opisie, a na początku przechodzimy do siedem zipa. Tutaj pobieramy ten program w wersji sześćdziesięcioczterobitowej i sobie go dajemy na pulpit. A następnie, kiedy go sobie pobierzemy, no to musimy go sobie zainstalować i po zainstalowaniu go przechodzimy do kolejnego linku, czyli do playstation kropka com. Tutaj posiadamy software update do PlayStation trzy. Wjeżdżamy na sam dół, dopóki nie znajdziemy How to Reinstall P S trzy System Software i tutaj klikamy Reinstall Using a Computer i klikamy następnie Download P S trzy Update. Następnie pobierze nam się program jako kropka P L P, a następnie, kiedy Wam się to pobierze, jeżeli pojawi Wam się komunikat, że może to być szkodliwy program, no to zezwólcie ten program, a następnie przerzućcie go sobie na pulpit. A następnie ostatnim linkiem jest R P C S trzy. I tutaj sobie ten emulator musimy pobrać, więc klikamy Download, a następnie wybieramy system, z którego aktualnie korzystacie. Ja korzystam z Windowsa, więc klikam Download, a następnie pobrany wrzucam sobie oczywiście na pulpit. I teraz przechodzimy do następnego kroku. Po zainstalowaniu wszystkiego, teraz będziemy musieli sobie wypakować nasz emulator. Więc klikamy teraz na nasz folder prawym przyciskiem myszy. Jeżeli posiadacie Windows jedenaście, to klikamy w Pokaż więcej opcji i tutaj posiadamy siedem zipa. Więc teraz na niego najeżdżamy, klikamy Wypakuj pliki i wypakujmy to sobie na pulpicie. Teraz klikam sobie OK, a następnie, kiedy nam to wszyściutko wypakuje, otwieramy sobie ten folder wypakowany i tutaj klikamy R P C S trzy kropka exe. Następnie po uruchomieniu tego programu będziemy tutaj posiadali co Welcome to R P C S trzy i tutaj możemy zaznaczyć sobie kilka opcji. Jeżeli chcecie co sobie mieć ten, em, cały program na pulpicie, no to klikacie Create Desktop Shortcut. Jeżeli chcecie go mieć w wyszukiwaniu, to klikacie Create Start Menu Shortcut, a jeżeli nie, no to możecie to sobie odznaczyć. Możecie sobie używać też motywu ciemnego, zależy to od Was. Jeżeli chcecie jasny, no to musicie to sobie odznaczyć. Klikacie I have read the Quick Start Guide i Do Not Show Again i klikamy Continue. I kiedy to zrobimy, to tutaj teraz będziemy musieli sobie wgrać nasz system. Aby wgrać nasz system, teraz przechodzimy sobie do File, tutaj klikamy Install Firmware, a następnie musimy teraz dać P S trzy update kropka pap. Więc klikamy sobie na pulpit, bo tam pewnie sobie to ustawiliście i klikamy P S trzy update kropka pap i klikamy otwórz. Teraz tam się to całe zainstaluje.
I jak sami widzicie, teraz co to nam pomyśli to całe zainstalowało naszego firmware'a i możemy teraz kliknąć OK. Po skompilowaniu naszego software'a teraz przejdźcie sobie do configu i tutaj posiadamy w C P U Enable S P U Loop Detection. Zaznaczamy sobie tą opcję, a następnie przechodzimy do G P U i tutaj, jak sami widzicie, aplikacje będą w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Aby sobie to zwiększyć do naszej rozdzielczości monitora, w Resolution Scale sobie to powiększamy tutaj do tylu, ile posiadamy rozdzielczość monitora. Ja posiadam tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc sobie ustawię to na sto pięćdziesiąt procent. Oczywiście, jeżeli posiadacie większy monitor, no to musicie sobie to przesuwać, dopóki nie zobaczycie swojej rozdzielczości. A następnie, kiedy to zrobicie, no to klikacie sobie Apply, Save i teraz przejdźcie sobie w Padsy. I tutaj będziemy musieli sobie skonfigurować kon-, nasz kontroler. Jeżeli posiadacie kontroler na przykład od PlayStation cztery, no to klikacie w Handles tutaj, a następnie klikacie DualShock cztery. Jeżeli posiadacie na przykład od Xboxa, no to klikacie X-Input, a jeżeli posiadacie na przykład od PlayStation trzy lub inne, no to sobie to zaznaczacie. Następnie będziecie oczywiście mogli to sobie wszyściutko skonfigurować, zobaczyć, czy wam to działa i kiedy to będziecie pewni, że akurat wasz taki kontroler działa, tutaj będzie oczywiście pisało, czy jest on połączony, czy nie, no to klikacie sobie Save i teraz przechodzimy do następnego kroku. Teraz, aby wgrać nasze gry, będziemy musieli kliknąć sobie w File, Add Games, a następnie przejść do lokalizacji, gdzie oczywiście mamy zapisane nasze gry na PlayStation trzy. Następnie, kiedy do tego folderu przejdziemy, no to klikamy sobie wybierz folder i tutaj będziemy mieli do wybrania Add Desktop Shortcuts, czyli chcemy mieć to na pulpicie, czy chcemy mieć to we wyszukaj, jeżeli wybierzemy drugą opcję, i Pre-File Caches. Jeżeli to sobie wszyściutko już ustawicie, no to klikacie sobie OK, a następnie będziecie posiadali tutaj już wszystkie wgrane w gry. Jeżeli będziecie chcieli mieć jakieś aktualizacje do tych gier, no to klikamy sobie w Manage, klikamy tutaj w Game Patches i tutaj wyszukujemy sobie grę. Więc ja na przykład chcę sobie wyszukać Skate'a trzy, no to mam Skate trzy, rozwijamy to i tutaj mam wersję jeden kropka zero, no to otwieram jeden kropka zero. I tutaj sobie na przykład odblokowałem sześćdziesiąt F P S-ów, a że grało mi się lepiej. I kiedy to sobie ustawimy, no to możemy kliknąć sobie w Apply, Save i kiedy to sobie wszyściutko zrobimy, no to możemy otworzyć naszą grę. Po uruchomieniu gry, kiedy nam wszyściutkie pliki już nam się skompilują i zainstalują nam się shadery, jeżeli chcemy mieć pełny ekran, no to klikamy sobie w Alt i Enter, a jeżeli to nam nie zadziała, no to klikamy podwójnie lewym przyciskiem myszy na nasze okienko i gra powinna się nam powiększyć. I jak sami widzicie, gra działa bez największych problemów i możemy sobie teraz na spokojnie grać w naszą grę. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie, trzymajcie się, cześć!